Trzeba być mną, żeby jechać 140 km rowerem, żeby godzinę pobyć, wypić piwo i wracać. Polecam.
15 kg rower, 70 kg chłopa, 4,70 plecak. Jak zwykle wpadłem na głupi pomysł, żeby jechać po raz kolejny 300 km samemu. No i tym razem padło na Kazimierz Dolny. Jadę z Warszawy do Kazimierza i wracam.
Pierwsza przerwa. Jestem w miejscowości Wilga. Przejechałem 50 km. No i pora coś zjeść. Chwilę odsapnąć, rozprostować nogi. No i chyba polatam dronem, bo tu jest fajna miejscówka, zresztą zobaczcie sami. Lubię takie momenty, kiedy jadę sobie sam, nikogo nie ma wokół. Fajny taki klimat w ogóle mokrego lasu po deszczu. Wczoraj była burza, więc tu jest wszystko takie wilgotne. No i to jest trochę minus, bo jest chłodno. No i jesteśmy nad Wisełką w okolicach Wilgi. I to jest fajne, że tam już jest jasno. I niedługo coś czuję, że słońce dojdzie i tutaj. Ale tu ładnie. Super się zrobiło. Wyszło słoneczko. Witamy w Lubelskim.
Słyszycie to? Parę żabek tu jest. Nie wiem, jaką macie definicję wolności, ale dla mnie to jest właśnie wolność. Patrzcie na to. To jest właśnie wolność. Ale fajnie. Po prostu cudownie. I ta przestrzeń, to jest piękne. Wygląda na to, że za chwilę wjadę na wał wzdłuż Wisły. O, tam jest ładny jakiś coś. <laughs> Jakiś park, fajny. Miejscowość nazywa się Stężyca. A może ja zrobię sobie turesta? Tak. Robię sobie turesta. Tego na 100 km. Mam 96, ale robię go tutaj. Bo tu jest fajne miejsce. Jest fajnie i niefajnie. Jak już mówiłem, jest fajnie, bo teraz mam z wiatrem, ale jest niefajnie, a później będę miał pod wiatr. I już się z tego powodu trochę martwię. Okej, odpoczynek na 100 km już za mną. A teraz wbijam się na wał wzdłuż Wisły.
To robi. A tymczasem ja jestem już prawie w Puławach. Znaczy już jestem w granicach miasta, tylko jeszcze nie wjechałem do miasta. Mam za sobą 120 km. No i pokazuje mi na nawigacji, że zostało jeszcze tylko 20 do Kazimierza. Po odpoczynku witamy dalej na trasie. Właśnie wjeżdżam do Puław. A w Puławach jest tak. Są bloki, a obok za tym murem jest Wisła. No i dojechaliśmy, można powiedzieć. Już poznaję to miejsce. Jeszcze kawałeczek. Będę w Kazimierzu.
No witam pod Górą Trzech Krzyży, ale tym razem nie mam zamiaru tam wchodzić. <laughs> Ze względu na to, że no, parę kilometrów dzisiaj przejechałem. Zaraz wam powiem dokładnie ile. Dokładnie 140, prawie 137, 138. Dlatego zamiast chodzić, po prostu polecę tam dronem. No i witam z powrotem na wałach za Kazimierzem. No i witam z powrotem w Puławach. Hamulec mi piszczy. I zaraz będę przejeżdżał na drugą stronę Wisły. I od tego momentu moja trasa już będzie inna niż w tamtą stronę. W sumie nie wiem, czego mogę się spodziewać. Najbardziej się boję, że będą wolne, otwarte przestrzenie, będzie wiało. Ale tam też były otwarte przestrzenie, więc w sumie i tak będzie wiało i tak. Także jestem pogodzony z losem. Ja będę miał pod wiatr. No dobra, wjeżdżam na most. Przejeżdżam. I zaczyna się nowa przygoda, bo tam jeszcze nie byłem. Puławy już za mną, ale drogą wzdłuż wału. No i niestety jest pod wiatr, bo bardzo mocny boczny wiatr. Z powrotem w Mazowieckim. Właśnie wjechałem do województwa mazowieckiego. I cisnę do Kozienic. Jak się kończy nawigacja na Google, cisnę z powrotem do wojewódzkiej i jadę wojewódzką. Trzeba lepiej jechać po znakach niż tym Googlem. No, dobra. Wlałem spiżale. A teraz, no przynajmniej jest plus taki, że złapałem ujęcia z rzepaku.
Zostało 100 km do Warszawy. Tylko 100. A już mam 187 przejechane. Odpoczynek na 220 km. 70 do końca. No jest ciężko. Jest ciężko. Wszystko mnie boli, w sensie nogi. Kolana, łydki, uda. Wszystko. No już tylko 70. I kiepska droga, bo to krajówka i jest duży ruch. Dobra, nie ma co ten. Jem bułeczkę i dalej do ataku. Teraz już mało nagrywam, bo w sumie nic ciekawego, tylko co chwila, proszę bardzo. Na czym mija mi czas? Na tym. Albo na tym. Nareszcie jest zasłużony zjazd.
Ostatnie metry. Ostatni podjazd. Wow. Ale to było dobre. Podsumowując, 289,6 km, 13,25 godzin. I teraz najtrudniejsze. Wnieść rower na górę, na czwarte piętro. Najgorsze wyzwanie teraz będzie. Dobra. Dzięki. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.